No i witam serdecznie. Dzisiaj szybki unboxing dwóch paczek. Pierwsza paczka od Krystiana. Wiem, że Krystian tutaj też wysłał mi drut, według którego mam zrobić korowarkę dla niego. A jaki to drucik będzie, to się zobaczy. O, Krystian, Krystian. Super rękawice. Porządne. Akurat teraz, kiedy mam piecyk do wytopu metali, więc porządne rękawice są potrzebne. Opatrunek. O, okularki. Rękawice. Tu już sobie zobaczymy, co będzie tutaj w pudełeczku. Znowu okulary w innym kolorze. Kolejne okulary. I jeszcze jedne okulary. Zarąbiste. O, to jest paczka BHP. Rękawice. Dużo rękawic. Aha, i to jest ten drucik, według którego robimy korowarkę. No to coś zdziałamy. Dwie szczotki druciane. Ogrom, ogrom rękawic. Wszystkie rodzaje. Nie znam się na zastosowaniach, ale zobaczcie, ogrom, ogrom, ogrom. Schowam te rękawice. I tu mamy pudełeczko. W pudełeczku co mamy? Maseczki. 3M. Maseczki. Do czego? To ja się doczytam, jak tu będzie po polsku. Półmaska filtrująca przeciwko cząstkom stałym, koncentracji poniżej.
No i dobra. Paczka BHP jest ok. Krowareczkę oczywiście, Krystian, zrobię dla Ciebie. Może będzie nagrany z tego filmik. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Paczka BHP na pewno się przyda. A kolejna paczka od kanału Miedziany Damian Recykling, do którego oczywiście zaraz się podlinkujemy tutaj. Zresztą w tytule też już powinna być adnotacja prowadząca na jego kanał. Mamy karteczkę. Miedziany Damian Recykling pozdrawia w prezencie coś na osłodę. I tak. Bateryjki odkładamy do baterii. Płytki i pamięci. No, to są płytki z telewizorów. Widzę pamięci RAM z takimi złoceniami. Ale w środku jeszcze jest woreczek. I w woreczku jeszcze są jakieś tam pozłacane elementy. Być może kiedyś zaczniemy odcinać te złocone blaszki i zobaczymy skuteczność odzysku, jak i jego opłacalność. Czy coś na osłodę to miała być margaryna Rama? Flora, przepraszam. Myślę, że nie. Ok, tutaj mamy dużo układów. A ja układy, tak jakby tu można było zobaczyć, segreguję na małe, maluśkie, duże i chipsety. Nie będę już ich mieszał. Po prostu będę robił film z odzysku dużych i małych, jakichś cienkich, małych. To są bardzo cienkie. I z tego typu układów będę robił odzyski, żeby mieć jakieś... O, tu są kondensatorki SMD, malutkie czarne.
Też odkładamy je na górę. Chodzi mi o to, żeby dowiedzieć się, ile z dużych układów scalonych można odzyskać z miksu, z małych, z bardzo cienkich, żeby nie mieszać wszystkich razem, bo później się nie dojdzie. Złocenia, no już gotowe pod odzysk. Akurat takich pojemniczków używam, to są po soli do kąpieli z jednej z sieci. Nie będziemy wymieniać nazwy, ale coś koło stonki. I tu są brązowe układy SMD, kondensatory w środeczku. To też odkładamy, też zbieram takie. Co będzie z nich jeszcze nie wiem. A to? O, fajne szkło powiększające. Czyli tu jeszcze bateryjki sobie wstawię pewnie. To będzie można dłubać. No, taki widać, że to trochę niby LEDowy, ale taki artefakcik. Skóra. I tu mamy tak, kondensatorki. Widzę i kondensatorki tantalowe, i te najzwyklejsze, więc to będzie temat do przebrania. Też woreczek malutki, fajny. BGA. Zbieram, zbieram. Będzie z tego fajny odzysk. Tu jest miks kondensatorki tantalowe i inne. Też odkładamy mini woreczek. A tu są posrebrzane elementy i innego tego typu jakieś styki. Czyli też do przebrania będzie. Oho, jest tych płytek. Czekoladka z rodzynkami. Dobrze, fajnie. Widzę, że chyba oddajesz krew. Bo twoja krew, moje życie. Bardzo piękne uczynki. Płytki z telefonów. Też pod odzysk będą układy. Ła, jeszcze tutaj woreczki mamy. Tranzystorki UFO. Tranzystorki takie czarne.
Takie układziki, nie wiem, czy to są jakieś, już nie pamiętam, ale też są złocone. No one coś z kwarcem, już nie przypomnę sobie. I tyle tej paczuszki. Dużo takiej drobniczki do przesegregowania. Dziękuję Ci, Damian. A więc co, wpadajcie ode mnie na kanał Miedziany Damian Recykling. Ja sobie to odłożę na późniejszy termin do przejrzenia, przesegregowania. I dziękuję Ci, Damian, za wkład w odzysk. Tak samo dziękuję Ci, Krystian, za paczkę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zaś.